Polak to człowiek dumny, ceniący swoją wolność ponad wszystko. Nasz naród zawsze był gotowy bronić się do ostatniej kropli krwi, nawet gdy nie było nadziei na zwycięstwo. A i podczas okupacji ruch oporu w Polsce był najliczniejszy i najofiarniej walczył z trzecią Rzeszą. Również po wojnie, gdy choć istnieliśmy na mapie, to tak naprawdę okupował nas Związek Radziecki. Prawdziwi Polacy nie mogli tego znieść. A chęć wolności narastała w narodzie jak ciśnienie w zamkniętym zbiorniku, by w końcu rozerwać łańcuchy komunizmu. Skorzystały z tego dziesiątki narodów, uwalniając się razem z nami spod radzieckiego ucisku. Za wolność naszą i waszą, piękne słowa, kierując się nimi prezydent Kaczyński prawdopodobnie uratował Gruzję, osobiście lecąc tam w czasie kryzysu, gdy wojska rosyjskie okupowały już część kraju. Najgłośniej nawoływał światowych przywódców, by opowiedzieli się po stronie Gruzji. I tak też się stało, a ten malutki kraj być może dzięki temu ocalał. Za wolność naszą i waszą, znów wojna na Ukrainie i znów Ukraina w pierwszej kolejności otrzymuje wsparcie polityczne od Polski. I to głos Polski jest najgłośniejszy wśród wszystkich narodów, czym oczywiście najbardziej naraziliśmy się Rosji i najbardziej dotknęły nas sankcje z jej strony. Jednak mimo to ciągle udzielamy wsparcia Ukrainie, choć w zamian zbytniej wdzięczności nie widać. Jeszcze raz powtórzę, za wolność naszą i waszą. I tu mamy problem, bo politycy walczą ciągle za czyjąś wolność. A co z naszą? Są gotowi walczyć mieczem i przelewać krew za czyjąś wolność. Jak choćby teraz nasze F szesnaście w Syrii, a wcześniej nasi żołnierze w Iraku i Afganistanie. A nie potrafią lub nie chce im się walczyć długopisem o naszą wolność w naszym kraju. W chwalebnym haśle za naszą i waszą wolność politycy wyraźnie zapomnieli, że naszą jest na pierwszym miejscu. Nie chcą złożyć kilku podpisów, które poluźniłyby więzy narodu, którego wolność skuta jest nadal bezczelnie komunistycznym prawem. Bo czy wolnym człowiekiem może nazwać się starsza, niepełnosprawna kobieta, której nie wolno sprzedać bułek własnej produkcji, by zarobić nędzne grosze na swoje utrzymanie i być może na lekarstwa? Polska to piękny kraj i zawsze będę to powtarzał. Jednak jest to też kraj, w którym prawo jest złe i często zamiast pomagać obywatelom, po prostu im szkodzi. Wszechobecna biurokracja każe ci na każdym kroku pytać się i prosić urzędników o rzeczy, które najczęściej powinny być po prostu twoją prywatną sprawą i decyzją. W bardzo dużym stopniu państwo decyduje za ciebie o twoim życiu i twoich pieniądzach. Bardzo często wszystko to przybiera po prostu rangę absurdu. W Polsce nie jesteś panem nawet na swojej ziemi. Pracowałeś uczciwie lub wziąłeś kredyt i kupiłeś sobie działkę budowlaną, więc wydawać by się mogło logiczne, że chcesz na niej wybudować dom. Samo to, że została ci sprzedana jako działka budowlana, powinno chyba wystarczyć do tego, że możesz zacząć budować, skoro to miejsce ma takie przeznaczenie. Jednak nie w tym kraju. Zanim zaczniesz budować, musisz zgromadzić górę papierów, między innymi cztery egzemplarze projektu budowlanego. Zaświadczenie o przynależności projektantów do regionalnych izb branżowych. No weźcie ludzie mnie trzymajcie, dajmy na to, że masz znajomego w Niemczech czy U S A i spodobał ci się jego dom. To nie możesz zbudować sobie takiego samego, bo jego projektant nie należy do regionalnej izby branżowej. Co to w ogóle jest regionalna izba branżowa? Biurokracja poziom hard, obrzydliwa biurokracja.
Tutaj zamieszczam, co dokładnie trzeba mieć, żeby zbudować dom na twojej własnej ziemi. To bardziej zainteresowani mogą dać pauzę i sobie doczytać. A tak powiem tylko, że nawet sanepid wpierdziela się w budowę twojego domu. I to jest chore, człowiek, który wymyślił sanepid, powinien zostać rozstrzelany. W skrócie to nie dość, że harowałeś na swój kawałek ziemi, to i tak inni decydują za ciebie, co ci wolno na niej zrobić, a czego nie wolno. W jakim domu możesz mieszkać, a w jakim nie. Musisz odbyć pielgrzymkę po jakichś urzędasach, darmozjadach karmionych twoimi własnymi podatkami i oni łaskawie pozwolą ci albo nie wybudować dom, jaki chcesz. A potem ktoś przyjdzie i będzie sprawdzał i mierzył, czy wszystko jest tak, jak się na to zgodzili, a jak nie jest, bo chciałeś, żeby był obrócony bardziej w stronę słońca, to dostaniesz pięćdziesiąt tysięcy kary albo każą ci wyburzyć dom. Płacisz pięćdziesiąt tysięcy i już od razu stoi wtedy dobrze. Niestety mówię akurat o prawdziwym zdarzeniu. Ludzie, to jest jakaś tragedia. Jak państwo może się tak wpieprzać w buciorach na twoją ziemię? Twoja działka to zbuduj sobie dom nawet kryty słomą ze ścianami z krowiego gówna jak w Afryce, jeśli masz na to taką ochotę i nic państwu do tego. Chcesz zbudować garaż albo komórkę? Buduj, człowieku, jak ci się podoba. Zawali się dach, to spadnie na twój samochód. Ty będziesz miał straty, nie kto inny. Więc co państwu do tego? Niech da ci spokój, a tych wszystkich urzędasów wykopać w trybie natychmiastowym. Wtedy gwarantuję, że przyjdzie koniunktura w budownictwie, a ceny domów spadną. Należy jeszcze wspomnieć o tym, że bez zgody biurokratów nie możesz nawet wyciąć drzewa na swoim własnym podwórku. Musisz wypełnić papierek i pójść i grzecznie poprosić, czy łaskawie możesz wyciąć to drzewo. A może jeszcze lepiej podać kopertę pod stołem, żeby mieć pewność, że jednak możesz. Żeby wyciąć drzewo w tym kraju, ktoś musi najpierw wyciąć dwa drzewa i przerobić je na papier, żebyś miał wystarczającą liczbę formularzy, by załatwić tak ważną sprawę. No jak jeszcze odrzucą twoją prośbę i będziesz musiał się odwoływać, to może i ze trzy drzewa trzeba będzie wyciąć i przerobić na formularze. Poza tym nawet jak kupisz działkę, zaczniesz kopać i odkryjesz złoto, ropę i diamenty, to nic nie należy do ciebie, więc chyba zgodzicie się, że nie jesteście ludźmi wolnymi nawet na własnym podwórku. W Polsce sam nie decydujesz nawet o swoich pieniądzach. Są na świecie uczciwe kraje, w których dostajesz całą wypłatę do ręki, płacisz od tego podatek, a o reszcie decydujesz sam. W Polsce niestety nie jesteś wolnym człowiekiem i państwo podejmuje za ciebie decyzję, jak masz zarządzać swoimi pieniędzmi, że oto musisz się ubezpieczyć na wypadek choroby, że musisz zapłacić składkę rentową, no i oczywiście lider złodziejstwa w Polsce, czyli zus. Przykładowo, z wpisanych w umowie czterech tysięcy stu dwudziestu trzech złotych dostaniesz do ręki tylko trzy tysiące. Resztę pieniędzy zabierze ci państwo, które wie lepiej, że tego miesiąca nawet jak, dajmy na to, zachorował ktoś z twojej rodziny albo zepsuł ci się piec i nie masz ogrzewania, to mimo to państwo wie lepiej od ciebie, że wolisz marznąć i bardziej od nowego pieca potrzebujesz akurat w tym miesiącu odłożyć na emeryturę, która będzie za dwadzieścia lat. Bo oczywiście wiadomo, że jesteś zbyt głupi na to, żeby samemu wiedzieć, kiedy masz wystarczająco pieniędzy, żeby odkładać. Czasem śmiejemy się z chłopów pańszczyźnianych, myśląc o średniowieczu, że mieli o wiele gorzej niż teraz, że byli prawie niewolnikami. Niestety, ale oni pracowali około sto dni w roku na pańskich polach, a także naprawiając drogi i wykonując inne prace społeczne.
Ty niestety, wliczając jeszcze podatek V A T we wszystkim, co kupujesz, okazuje się, że połowę, a nawet większość wszystkiego, co zarobisz, oddajesz państwu, czyli pół roku pańszczyzny, pół roku dla siebie, a weź jeszcze zarób na mieszkanie, którego chłopi nie musieli opłacać, bo wszystko było wliczone w te sto dni. I kto tu teraz jest większym niewolnikiem? Ty, wolny Polak, czy chłop pańszczyźniany? Do tego dochodzi brak wolności gospodarczej. W tym momencie założenie firmy nie jest już takie trudne i nie trwa tak długo. Ale co z tego, skoro czeka cię oczywiście pielgrzymka do zusu, który wraz z podatkami wyciąga rękę, by cię ograbić. Ty się zastanawiasz, czy wyjdziesz na zero, bo wiadomo, na początku może być ciężko, ale i tak płać człowieku. Podczas gdy zagraniczny koncern zarabiający miliardy i wyzyskujący Polaków nie musi płacić nic latami. Wolność wiąże się z równością wobec prawa. Czy czujesz się traktowany na równi z zagranicznymi koncernami, czy jak ich niewolnik? Na terenie własnego kraju to ty powinieneś mieć pozycję uprzywilejowaną. Jednak to państwo Goliatowi, jakim jest zachodni koncern, daje miecz, a tobie, Dawidowi, odbiera procę. Ale to nic, powiedzmy, że ktoś, kto chce założyć firmę, jest ogarnięty i tak jakoś sobie poradzi. Najbardziej wkurza mnie to, że starsza pani, która ma haniebnie niską emeryturę, nie może przygotować świeżych bułek czy innego dobrego jedzenia i wyjść na ulicę sprzedawać swój produkt, który dałbym sobie rękę uciąć, zawsze będzie zdrowszy niż syf podawany przez zachodnie koncerny. Niestety, nie może tego zrobić, choć i ona by dorobiła i dzieci idące do szkoły miałyby możliwość zjedzenia czegoś dobrego, świeżego, taniego i zdrowego. Kolejny punkt na mojej liście ograniczania wolności to przymusowa edukacja do osiemnastego roku życia. I jedyna, niepodważalna szkolna prawda. W wieku sześciu lat zaczynasz przymusową edukację. Okej, zgodzę się, że wszyscy powinni nauczyć się czytać i pisać oraz poznać podstawy historii, biologii, geografii. No powiedzmy, że ta podstawówka jest konieczna. Jednak potem już każdy powinien mieć prawo zdecydować, czy chce zostać Archimedesem, czy jednak lepiej jak pójdzie do ojca do warsztatu, gdzie ten go nauczy naprawiać samochody i pozwoli zarobić kilka groszy. A może ktoś uważa, że jest w stanie lepiej nauczyć swoje dziecko niż szkoła, co w sumie do najtrudniejszych rzeczy nie należy. Ma takie prawo. Ale i tak dziecko musi się nauczyć tych do niczego niepotrzebnych bzdur, których uczą w szkole, by zdać państwowy egzamin. Słyszałem, że mamy w Polsce wolność wyznania, więc może ktoś nie wierzy w teorię ewolucji i uważa, że Bóg stworzył świat i szkolna nauka to dla niego bluźnierstwo i nie chce posyłać dziecka do takiej szkoły. Oczywiście ma prawo, ale nic to nie da, bo i tak jego dziecko będzie musiało napisać państwowy egzamin, w którym nie ma Boga, tylko jest Darwin. Nie mówię, że w to wierzę, ale czy czasem nie jest to łamanie wolności przekonań i wyznania? Do tego należy dodać niewolnictwo młodzieży pracującej za darmo, często kilka dni w tygodniu i połowę wakacji, i mamy w miarę pełny obraz polskiego szkolnictwa przygotowującego do roli posłusznego człowieczka.
Do tego dochodzi coraz większe ograniczenie wolności przez skorumpowanych złodziei i idiotów zasiadających w Europarlamencie. Jeszcze w całości nie uwolniliśmy się z kajdan komunistycznego prawa, a już są nam zakładane nowe, pseudodemokratyczne. Parlament Europejski powstał chyba tylko po to, by lobbyści wielkich korporacji nie musieli zakładać biur w każdej europejskiej stolicy, tylko jedno, w Brukseli. W ten sposób wystarczy, że dogodzą kilku złodziejom zasiadającym za sterami unijnymi i już wiemy, w każdym kraju europejskim, że ślimak jest rybą, więc można dotować hodowlę ze środków na rozwój rybołówstwa, a marchewka jest owocem, więc producenci mogą dostać dopłatę do produkcji owoców. Debil i złodziej składa dwa podpisy, już banany są dwa razy droższe, bo połowa idzie do śmieci lub krajów trzeciego świata, bo ich wygięcie nie spełnia norm. Tak jest z ogromną ilością produktów. Już nie możesz zdecydować, czy lubisz małe ogórki. Muszą mieć ustalony rozmiar i tyle. Co roku powstają tam setki ustaw i regulacji, z których każda odbiera ci odrobinkę wolności. Niedługo powiedzą ci, że dupę możesz sobie podcierać jedynie papierem za dziesięć złotych za rolkę i nic z tym nie zrobisz, bo w sklepach będą wtedy tylko takie za dychę. Na naszych oczach demokracja zamienia się w totalną kontrolę i inwigilację, w której państwo ingeruje w każdy aspekt życia jednostki. Edukację, służbę zdrowia, transport, łączność, rolnictwo, przemysł, własność prywatną. Niejaki Friedrich Hegel napisał kiedyś, że motłochowi wystarczy dać wolne wybory, by miał lepsze samopoczucie, łudząc się, że ma wpływ na cokolwiek. Jeśli nikt w końcu nie zmądrzeje i prawo nie zacznie być dla ludzi, a nie ludzie dla prawa, to może się to skończyć tylko na dwa sposoby. I albo w końcu nas wszystkich zaczipują i nie będziesz mógł nawet pójść do kibla bez wiedzy władzy, albo ludzie w końcu zrobią porządek z władzą na sposób rewolucji francuskiej, czyli gilotynka pod Parlament Europejski i jazda. Jeśli PiS, który odcina się od komunizmu i okrągłostołowej trzeciej R P, nie zacznie w końcu zmieniać prawa tak, by ludzie poczuli się wolnymi we własnym domu, na własnym podwórku, we własnej firmie, to obawiam się, że mogą przegrać następne wybory i postkomuna znowu dojdzie do władzy, a turyści z Azji i Afryki zaleją nasz kraj. Oby tak się nie stało. Dzięki za uwagę, jak zwykle zapraszam do subskrypcji i udostępniania, polubień, a także oglądania innych filmów na tym kanale. Dziękuję.